Czas na kolejny film ze strategiami handlowymi. W tym wideo przedstawiam Wam najlepszą strategię, którą można użyć ze wskaźnikiem MACD, czyli Moving Average Convergence Divergence lub znana również jako MACD. Jest to jeden z najprostszych i najpopularniejszych wskaźników używanych przez traderów. Zasadniczo jest to wskaźnik podążający za trendem, który pokazuje nam związek między dwiema średnimi kroczącymi. Więc na początek wrzućmy go na nasz wykres. Przechodzimy do sekcji wskaźników, wpisujemy MACD i klikamy w ten na samej górze. Teraz, zanim zaczniemy, najpierw kilka słów o tym, jak działa MACD. Widzimy więc, że MACD składa się z czterech komponentów. Najpierw mamy dwie linie, linię MACD i linię sygnału. Zwróć uwagę na różnicę między nimi. Linia MACD porusza się szybciej i jest bardziej wrażliwa na zmiany cen. Na niej w głównej mierze będziemy się koncentrować. Z kolei linia sygnałowa wolniej reaguje na zmiany cen, dzięki czemu wygląda bardziej gładko. Następnie mamy histogram, który przedstawia różnicę między linią MACD a linią sygnału. Na przykład, jeśli linia MACD przecina linię sygnału od dołu do góry, histogram zmieni kolor na zielony. A jeśli przecina ją od góry do dołu, histogram zmieni kolor na czerwony. Odstęp między linią MACD a linią sygnału wpływa również na rozmiar histogramu. Jak widać, jeśli dwie linie są dalej od siebie, histogram staje się większy, a jeśli dwie linie się zbliżają do siebie, histogram staje się mniejszy. I wreszcie mamy linię 0, która po prostu reprezentuje środek wskaźnika. Na co dzień traderzy wykorzystują ten wskaźnik do identyfikacji momentum, patrząc na przecięcia linii MACD i linii sygnału. Spójrzmy na przykład. Jeśli linia MACD przecina linię sygnału do góry, oznacza to, że rynek znajduje się w trendzie wzrostowym. A jeśli przecina do dołu, oznacza to, że rynek znajduje się w trendzie spadkowym. Traderzy mogą również wykorzystać rozmiar histogramu do określenia siły samego pędu. Jeśli MACD przecina linię sygnału do góry, podczas gdy histogram się powiększa, pokazuje nam to, że pęd w górę staje się silniejszy. Podobnie jeśli histogram staje się coraz mniejszy, oznacza to, że pęd w górę słabnie. Ustaliliśmy już, że MACD opiera się na średnich kroczących, więc pytanie brzmi, dlaczego powinieneś używać MACD, a nie zwykłych średnich kroczących? Cóż, pozwól, że przedstawię Ci szybkie porównanie. Więc tutaj mamy MACD, który jest ustawiony domyślnie na 12 i 26. A tutaj mamy również dwie wykładnicze średnie kroczące, które są ustawione na te same wartości co MACD, czyli 12 i 26. Zwróć uwagę na korelację między dwoma wskaźnikami. Za każdym razem, gdy mamy skrzyżowanie na średnich kroczących i widzimy, że MACD przecina, ale linię zera.
Pamiętaj jednak, że w MACD nie interesuje nas przecięcie linii zerowej, a raczej skrzyżowanie linii MACD z linią sygnału. I tak jak widać, przecięcie się tych dwóch linii daje nam znacznie wcześniejszy sygnał wejścia w porównaniu do średnich kroczących. Porozmawiamy teraz o różnych strategiach, których możesz użyć ze wskaźnikiem MACD. Po pierwsze, częstym błędem popełnianym przez traderów jest to, że używają samego wskaźnika. Sprawdźmy więc, dlaczego używanie samego MACD to zły pomysł. Widzimy więc, że cały rynek znajduje się w trendzie spadkowym. Jednak MACD idzie w górę. Więc zauważ, jak sygnały są sprzeczne. MACD wskazuje na wzrost, ale rynek znajduje się w trendzie spadkowym. Właśnie dlatego nie powinieneś używać samego MACD, ponieważ to, co pokazuje nam matematyka, to tylko krótkoterminowy ruch ceny. A jako traderzy musimy również wziąć pod uwagę długoterminowy trend, ponieważ prawie w żadnym przypadku nie chcemy handlować przeciwko trendowi. I dlatego teraz omówmy prostą, ale o wysokiej skuteczności strategię dla początkujących. Polega ona na połączeniu MACD z długoterminowym wskaźnikiem trendu, jakim jest średnia krocząca o wartości 100. W ten sposób możemy bezpiecznie używać MACD, jednocześnie upewniając się, że pozostajemy w tym samym kierunku co trend długoterminowy. Zasady strategii są proste. Pierwszym krokiem jest zidentyfikowanie trendu, więc patrząc oczywiście na średnią kroczącą i jeśli cena jest powyżej średniej kroczącej, oznacza to, że długoterminowy trend jest wzrostowy, a jeśli cena jest poniżej średniej kroczącej, oznacza to, że trend długoterminowy jest spadkowy. Więc kiedy już zidentyfikujesz trend, następnym krokiem jest szukanie momentów przecięcia się linii na MACD, które pokazują ten sam kierunek sygnału, co trend długoterminowy. W tym konkretnym przykładzie widzimy, że długoterminowy trend jest zwyżkowy, co oznacza, że przyjmujemy sygnały tylko wtedy, gdy MACD przecina linię sygnału od dołu do góry. A więc tutaj możemy zająć długą pozycję. Teraz, jeśli chodzi o strategię wyjścia, możesz ustawić stop loss na najbliższym dołku, tudzież swingu, i ustawić cel na półtorakrotność naszego stop lossa. Jak widać w tym przypadku, ta transakcja okazała się zyskowna, więc dalej spójrzmy na inny przykład. Na tym wykresie widzimy, że cena jest poniżej średniej kroczącej i wskazuje, że trend długoterminowy jest spadkowy. Mamy przecięcie się linii na MACD, więc będzie to nasz sygnał do wejścia do pozycji krótkiej. Aby ustawić stop lossa, umieszczamy go nad najbliższym swingiem. Cel ponownie na półtorakrotność naszego stop lossa. I jak widać ponownie cena osiąga nasz cel, więc możemy zaliczyć ten trade do udanych. To była prosta strategia, która jest idealna dla początkujących traderów, z której można korzystać od zaraz. Kolejnym krokiem, jeśli chcemy uzyskać nieco większe zyski za pomocą MACD, no nie możemy po prostu polegać wyłącznie na technikach przecięcia się linii, ponieważ pamiętajmy, że crossovery działają tylko na rynkach będących w trendzie. Jeśli rynek jednak znajduje się w takim zakresie jak ten, wskaźnik da Ci wiele fałszywych sygnałów. Dlatego jeśli chcesz zwiększyć procent zyskownych transakcji, polecam skorzystać z jeszcze jednej dodatkowej metody selekcji, czyli połączenia MACD z Price Action. Oto jak działa ta strategia.
Pierwszym krokiem jest wybranie ram czasowych. W tym przypadku ja korzystam z 4-godzinnego przedziału czasowego. Teraz następną rzeczą, którą musimy zrobić, to zidentyfikować kluczowy poziom w tym przedziale czasowym. Jak widać, tutaj cena wzrosła i zawróciła w dół, dzięki czemu możemy narysować linię oporu. Tutaj następnym krokiem jest przeczekanie do momentu, aż cena ponownie zbliży się do tego samego kluczowego poziomu. Teraz, gdy to się stanie, spodziewamy się, że cena ponownie zawróci w dół. Jednak tylko dlatego, że cena dotyka kluczowego poziomu, no oczywiście również nie gwarantuje, że nastąpi odwrócenie kierunku, ponieważ kluczowe poziomy nie są jakimiś magicznymi poziomami i nie działają za każdym razem. Cena zawsze może się przebić przez wsparcie lub opór i dlatego musimy użyć dodatkowego potwierdzenia, aby upewnić się, że istnieje rzeczywista dynamika spadkowa, gdy cena dotyka tego obszaru. Więc ponownie używamy do tego wskaźnika MACD. Teraz większość traderów będzie tak naprawdę czekać, aż MACD przetnie linię sygnałów na dół, zanim zajmie krótką pozycję. Jednak robiąc to, zauważ, że ruch w dół już został wykonany i nasze wejście byłoby nieco spóźnione. A więc również swego rodzaju prostym sposobem na uzyskanie szybszego sygnału jest to, aby zejść dwa przedziały czasowe niżej. Więc obecnie jestem na wykresie 4-godzinnym, tak więc muszę powiększyć wykres do 2-godzinnego. Oto wykres dwugodzinny i wszystko, co teraz musimy zrobić, to poczekać, aż MACD przetnie linię sygnału w dół w tym właśnie timeframe'ie. I to jest miejsce, w którym chcemy zająć krótką pozycję. Teraz wróćmy do wykresu 4-godzinnego i porównajmy dwa sygnały wejścia. Zauważmy, gdybyś użył crossovera z dwugodzinnego przedziału czasowego, wszedłbyś w transakcję tutaj. Ale gdybyś użył crossovera z 4-godzinnego przedziału czasowego, wprowadziłbyś zlecenie dopiero tutaj. I mimo że obie transakcje okazały się opłacalne, przecięcie z niższych ram czasowych nadal dało nam wcześniejsze wejście. Więc spójrzmy jeszcze raz na tę strategię. Kolejny przykład, na którym widzimy, że cena spadała i odbijała się od tego poziomu, którego zaznaczamy właśnie jako wsparcie. Teraz, gdy cena ponownie wróciła do tego poziomu, chcemy potwierdzić, że istnieje rzeczywista dynamika wzrostowa, gdy cena dotyka tego poziomu. Więc znowu schodzimy dwa timeframe'y niżej i używamy MACD. Teraz wszystko, co musimy zrobić, to poczekać na potwierdzenie, jakim jest przecięcie się linii do góry. Gdy tak się stanie, zajmujemy długą pozycję i ustalmy poziomy wyjścia. Tak więc naszego stop lossa możemy umieścić na kluczowym poziomie i ustawić swój cel do zysku na półtorakrotność stop lossa. I jak widać, ponownie ten trade również okazał się zyskowny. I w ten sposób mamy w swoim arsenale kolejną strategię z wysokim wskaźnikiem zyskowności, z której możemy natychmiast w łatwy sposób skorzystać. I okej, jeśli spodobał Ci się ten materiał, każdy like lub subskrypcja są mile widziane. Więc dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w następnym filmie.